Siemanko drodzy widzowie, w kolejnym odcinku postępu prac na budowie. I teraz tak, wieniec mamy już zalany. Będziemy teraz rozszalowywać wieniec. Dzisiaj sobie wykręcę wkręty i pokażę później wam resztę postępu prac na budowie, czyli co robią chłopacy, co robię ja, co robi Marek i tak dalej, i tak dalej. Także oglądajcie uważnie. A w międzyczasie zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli nie subskrybujecie, i jeżeli, a jeżeli już subskrybujecie, sprawdźcie po prostu, czy macie kliknięty dzwoneczek. To jest bardzo ważne, po prostu, bo po jakimś czasie ten dzwoneczek się wyłącza sam. Już, już usłyszeliśmy to już od kilku osób, także sprawdźcie, czy jest włączony, wtedy dosta- na pewno dostaniecie powiadomienie o kolejnym wideo. A ja biorę się za robotę. Dobra, przestawimy kamerkę, lecimy dalej.
Zaraz założę kamerkę na, na głowę i wam pokażę, jak wykręcać wkręty, jak szybko wykręcać wkręty. Zobaczcie sobie. Do wkręcania używamy zakrętarki, do wykręcania używamy wkrętarki zwykłej. I my to po prostu robimy w ten sposób, że ja używam dwóch, dwóch wkrętów. Kręcę do bólu, tak jak tu miałem ee, miałem tutaj knaszkę. To wykręcam z knaszką. Zobaczcie. A jeżeli nie ma knaszki, cofam. Idzie to dużo szybciej niż zwykłą zakrętarką. Po prostu na drugim biegu szybciej to wychodzi. Jak przystało na e, prawdziwego prezesa majstra Sknerę, po prostu robię bez rękawiczek, bo jest mi szkoda złoty pięćdziesiąt na rękawiczki. Oczywiście żartuję. Dobra, drodzy widzowie, yy, góra jest już rozkręcona. Idziemy, teraz pokażę wam, co chłopaki robią. Także obracam kamerę. Idziemy. O, zobaczcie, tutaj wariaty sobie wycinają. Wariaty wycinają sobie sklejki. O, jeden wariacik, drugi wariacik.
Siemanko. Dawaj, Mati.
Z tego tniemy tutaj na takie kawałki.
O, proszę bardzo. Wycinamy to, z tego będziemy szalować później stropy. Mieliśmy duże płyty. E, duże płyty, z dużych robimy małe. Będzie wygodniej robić po prostu. Kiedyś robiliśmy na tych e, żółtych z doki S trzy, ale one szybko się niszczą, dosyć szybko. Tutaj te e, płyty, które tutaj mamy, to już mamy w dużych formatach, były trzeci rok. I zobaczcie, po trzech latach ciągłego użytkowania, zobaczcie, jak to kurde wygląda. Sklejka jest zdrowa w środku, krawędzie miała tylko troszeczkę, e, że tak powiem, e, takie kurde spęczniałe. Po trzech latach użytkowania i my ją kupowali, kupowaliśmy tak naprawdę e, używaną. Tak ona wygląda. Co chłopaki, wszyscy, yy, całą sklejkę jaką mamy, po prostu będziemy ciąć na te formaty, nie? Do szalowania. Dobra, idziemy zobaczyć, co Marek robi. Bałagan, ale jesteśmy w trakcie porządków. Idziemy do Marka. Uwaga, uwaga.
Tak jest.
Siemano.
Siemano.
No. Marek muruje ścianę. Proszę bardzo, elegancko. Majstra bym pokazał, ale majster robi, drugi majster robi niedozwolone rzeczy. Nie można na wideo pokazać, bo zaraz ograniczą. Tutaj o, jest kolejna ścianka, Rafał muruje. Tak wygląda budowa z innej perspektywy. Zobaczcie, wieniec jest już rozkręcony. Sklejki jeszcze zostały, bo jest jeszcze ciut przyświeży beton, żeby odrywać sklejki. Także sklejki oderwiemy następnego dnia. No i co, będziemy sobie szalować. Będziemy sobie szalować, szalować, przepraszam, robić więźby. Może z więźby też nagramy jakiś tam filmik, żebyście po prostu mieli, widzieli po prostu, co my robimy, nie? Tak to wygląda. Sobie elegancko. No i co, drodzy widzowie, jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału. Ogólnie coraz więcej będzie się działo. E, Znajdujemy jakiś tam czas na to, żeby, żeby nagrywać jakieś rzeczy. Także mm, będziemy nagrywać postęp prac na budowie, ale też e, zaczniemy wrzucać pełnometrażowe filmy z e, akcji humorystycznych, czyli będzie troszeczkę, troszeczkę rozrywki też na kanale, także obserwujcie nas. No i co, do zobaczenia. Subskrypcja i dzwoneczek, pozdro.